Hejka, witam was w kolejnym vlogu na moim kanale. I dzisiaj przychodzę do was z kolejnym vlogiem. Mam dzisiaj środę, siódmego maja. Jest aktualnie czternasta. Ja wstałam o dwunastej. No. <laughs> Ale miałam dzisiaj dwa dni, w sensie, Boże, co ja gadam? Mam dzisiaj dzień wolnego, bo <clears throat> e, była dzisiaj matura z języka angielskiego i po prostu w mojej szkole pewnie więcej osób ją pisało i dlatego dzień wolny, chociaż normalnie powinnam mieć wolne przez wszystkie dni matur, bo to jest takie trochę bez sensu, że byłam w szkole poniedziałek, wtorek normalnie, na maturze z, mimo matury z polskiego i matmy, a na angielski mam wolny i <laughs> jutro znowu idę do szkoły, więc nie widzę w tym jakiegokolwiek sensu, ale no dobra. Okej. Niech będzie. I co? Ja się muszę zaraz ubrać. Um, muszę się ubrać. Um. I napisałam sobie też rzeczy, które muszę dzisiaj zrobić. Jest ich parę. Także trochę tego jest <laughs> do rzeczy, które muszę dzisiaj zrobić. Na pewno chcę zrobić jak najwięcej lekcji, mimo że jest czternasta. To chcę zrobić jak najwięcej lekcji, bo mam tego w chuj. Serio. Aż po prostu wolę nie wiedzieć, ile tego jest, a ile przepisywania mam z takiej technologii czy matmy notatek, to o tym wolę nie wspominać, okej?
Także no. Mm. Zaraz myślę, że rozbiorę sobie pościel, yy, bo chcę ją sobie wyprać. Także rozbiorę sobie pościel, wstawię do prania, yy, ubiorę się. No. I też jadłam dzisiaj pancake'i, bo zrobiłam sobie na śniadanko. Mm, bo wczoraj mi przyszła właśnie patelnia, ta, którą widzieliście na... no już w tym vlogu. Widzieliście tą patelnię. Ym, I powiem wam, że to już jest chyba starość, że ja się cieszę z patelni. <laughs> Nie wiem. I albo się cieszę z tej patelni ze względu, że jakby to jest mój zawód i ja będę wiązać swoją przyszłość z tym zawodem, albo cieszę się z patelni, dlatego że jestem już stara. Nie mam pojęcia. Nie mam pojęcia, okej? Naprawdę powiem wam, że nie mam pojęcia. Ale no dobra. I tyle, co na razie chciałam powiedzieć. Biorę się za rozbieranie pościeli, ubranie się i potem lekcja. Hmm. Masakra. Kodzików do Legimi już nie będzie. Łukasz.
Co?
Kodzików już nie będzie.
Nie wiem, drugiego czerwca. Trzeciego będą.
Ale dzisiaj
Jak dzisiaj?
już nie będzie.
Nie wiem.
Hello, mamy czwartek. <clears throat> Jest aktualnie <coughs> prawie siedemnasta. Ja wróciłam ze szkoły. Rano się do was nie odzywałam, bo trochę za późno wstałam i miałam bardzo mało czasu na wyszykowanie się. Ym, I w sumie nagrałam wam tylko dwa fragmenty, jak robiłam sobie kawę i nie wiem, czego wstawiłam, i jak szłam do szkoły. Także no. Mamy właśnie czwartek. Ja wróciłam do domu i jutro robię sobie wolne. Yy, tak, sama z siebie robię sobie, so, sobie wolne. Ale to w sumie dlatego, że nie miałoby sensu to, żebym szła do szkoły, bo zaczynałabym lekcję <coughs> o czternastej piętnaście i kończyła o piętnastej. Więc totalnie to nie ma sensu, żeby iść do szkoły na jedną lekcję. Z czego czterdzieści minut musiałabym jechać w jedną stronę, czterdzieści minut wracać, żeby sobie pięćdziesiąt, czy tam, żeby sobie czterdzieści pięć minut posiedzieć na jednym nudnym polskim. Ja dziękuję bardzo. Także ja jutro po prostu robię sobie dzień wolnego, bo mam trzy lekcje odwołane. Pierwsze, bo miałabym jutro cztery. No i właśnie trzy pierwsze mam odwołane i tylko jest jakby ta ostatnia lekcja. Także no nie ma sensu to, żebym tam w ogóle jutro szła. Tak. I co? Ja myślę, że pójdę sobie zrobić zaraz jakiś obiad. <laughs> Nie mam pomysłu na ten obiad. Ale myślę, że pójdę sobie coś może wykombinować. Mm. No i później pewnie będę, <coughs> będę czytać, bo moim celem na dzisiaj jest skończyć Unique. A zaraz wam powiem, na której jestem stronie. Jestem na, słuchajcie, pięćset pięćdziesiątej ósmej stronie, a książka ma sześćset, <clears throat> już wam mówię, sześćset siedemnaście, tak jak myślałam. Więc no, moim celem na dzisiaj jest ją skończyć, a zostało mi właśnie jakieś ile? Niecałe, <coughs> niecałe sześćdziesiąt stron. Także chcę ją dzisiaj skończyć i wziąć się za kolejną książkę. Czy dzisiaj się wezmę za kolejną książkę? Nie wiem, zobaczymy. Ale na pewno jako kolejne chcę przeczytać Thanks to You, czyli drugi tom dylogii You. Mm, tak. Drugi tom dylogii You. <clears throat> Chcę przeczytać jako kolejne. Witam Was w kolejnym dniu i najprawdopodobniej już ostatnim dniu, te, dniu tego vloga. Eee, jak widzieliście, ja zjadłam sobie śniadanko. Eee, znowu zrobiłam pancake'i, a bardziej placuszki. Zrobiłam dzisiaj placuszki bananowe. Eee, także no i jest dzisiaj piątek, dziewiątego maja. I pewnie się spytacie, Weronika, czemu ty znowu nie jesteś w szkole?
Ale to dlatego, że miałabym tylko jedną lekcję na czternastą piętnaście do piętnastej i to jeszcze polski, w sensie język polski tylko, więc nie opłacało mi się to totalnie, żeby iść dzisiaj do, do szkoły, żeby tak naprawdę jechać czterdzieści minut w jedną stronę, czterdzieści minut w drugą stronę, żeby sobie tylko posiedzieć czterdzieści pięć minut na jednej lekcji, no to tak <laughs> powiem wam trochę bez sensu. I nawet moja mama powiedziała, że to jest bez sensu i zostałam w domu. Także jestem w domku. Ale niestety będę musiała się w ten weekend uczyć i robić lekcje, przepisywać notatki. Także nie za fajnie, niestety ten weekend będzie dość ciężki i w sumie kolejne dwa tygodnie będą dość ciężkie, bo ja w przyszłym tygodniu mam kursy w weekend. Także będzie dość ciężko, bym powiedziała. Będzie dość ciężko. No ale to będę dla was nagrywać vlogi, będę wam mówić <laughs> poszczególnie w vlogach. W sensie, no. Mówię tylko teraz, że dwa tygodnie następne będą ciężkie przez właśnie kursy i nie tylko. Także co. No. Ale w ogóle powiem wam, że ostatnio, odkąd mi przyszła ta patelnia, ta taka z tymi kółeczkami na pancake'i. Pewnie wiecie, o jaką patelnię mi chodzi. W sumie nawet ją widzieliście na tym filmie. Także jak mi ona przyszła, to właśnie pokochałam robić pancake'i i placuszki, bo teraz one mi wychodzą takie, wiecie, takie równiutkie i w ogóle na tym też one się robią takie puszyste, że nie są one takie naleśnikowe, tylko jakby takie puszyste mi wychodzą te, te placuszki i w ogóle. Także polecam yy, wam. Także no. A ja teraz idę się ubrać, ogarnąć. Yy, I będę robiła sobie plany na ten weekend. W sensie plany le- lekcjowe <laughs> i, i naukowe. Tak. Plany lekcjowe i naukowe. Powiedzmy to tak. No. Lecę się ubierać i pielęgnację zrobić. Dobra, słuchajcie, ja właśnie się będę brała za lekcję. W sensie zacznę sobie od przepisywania matmy, bo Ja zawsze pisałam w moim brudnopisie i muszę teraz wszystko sobie z tej matmy poprzepisywać. Mm, ale też muszę poprzepisywać to, jak byłam nieobecna przez chorobę dwutygodniową. To muszę sobie to wszystko poprzepisywać do tego zeszytu. Mm, także też będę przepisywać z telefonu notatki. Mm, no i co, będę teraz właśnie przepisywać sobie tą y, matmę. No i będę walczyć, co nie? Bo jest tego dużo. Jest tego <clears throat> naprawdę dużo, także zaczynam sobie już dzisiaj po prostu to robić. Także tak. Słuchajcie, ja się właśnie wykąpałam. E, podsuszyłam trochę włosy i lecę teraz do pokoju dokończyć pielęgnację, bo tu umyłam zęby i buźkę. E, lecę teraz dokończyć pielęgnację i będę szła spać. I na tyle, to będzie na tyle z tego vloga. Widzimy się w kolejnym. Także dziękuję za poświęcony na oglądanie czas. Widzimy się za tydzień. Buziaki, pa pa.